Isekajów ostatnimi czasy nie brakuje i dlatego zdarzają się słabsze produkcje, jak i takie, które na długo zapamiętamy. Istnieje jeszcze jedna grupa, czyli ta, która używa motywu odrodzenia w innym świecie po to, żeby go parodiować. I dzisiaj omówię właśnie taki tytuł, który co ważne nie jest Konosubą. Mówiąc konkretniej, mam na myśli anime z sezonu jesień 2019, czyli dosyć świeżego isekaja, którego nazwę widzicie teraz na ekranie. Całość historii opowiada o młodej Japonce, która poświęca swoje życie, by uratować dziewczynkę przechodzącą przez pasy. Bardzo przypomniało mi to scenę z pierwszego odcinka Konosuby, gdzie Kazuma próbował uratować dziewczynę przed traktorem. Jednak wracając, nasza bohaterka zostaje reinkarnowana do świata fantasy wraz ze swoim życzeniem o byciu przeciętną, chociaż zdecydowanie nie o taką przeciętność jej chodziło. Całość historii kręci się w sumie wokół jej próby ukrywania własnej potęgi i doświadczania nowych przygód ze swoją drużyną. Nie brakuje przy tym wstawek z różnych anime, czy momentów, które mają zwrócić uwagę na pewne zabiegi artystyczne. Częściowo również je prześmiewając. Świat ma również sporo zapożyczeń, czego przykładem może być wielki mędrzec ze Slime'a, z tą różnicą, że tutaj istnieje jako nanomaszyny będące niezbędne w procesie czarowania w tejże rzeczywistości. Tytuł ten ma wiele lżejszych podejść, zarówno do motywów antagonistów w kwestii czynienia zła, jak również samych wydarzeń, bo jak inaczej nazwać walkę ze złą organizacją z powodu przedłużonego spaceru. Bardzo wyraźnie rozmijają się też pewne wizje postaci, przez co są one naprawdę urocze, a sam świat mimo tych absurdów wygląda na całkiem żywy, a ta wszechobecna groteska tylko mu w tym pomaga. Anime pozwala sobie również na chwilę powagi, jednak jest to wyłącznie udawana powaga mająca stworzyć pewne pozory i wykreować zróżnicowane zachowania postaci. Jednak należy podkreślić, że jest to komedia, która bawi się formą, dlatego próba traktowania jej jako poważnej, zwartej historii z balansem, walką i konfliktami może was jedynie rozczarować. Dlatego, jeśli właśnie tego oczekujecie od tej serii, to pozostaje wam albo nieco zmienić nastawienie, albo po prostu odpuścić sobie ją. Jak można się domyślić, tytuł ten nie jest wolny od wad. Przykładowo, czasami postacie potrafią być irytujące, a są też momenty, kiedy są one po prostu zbyt absurdalne. Zdarzyły się gagi, które budziły u mnie politowanie lub miałem wrażenie, że wstawiono je całkowicie na siłę. Również muzyka tego anime, poza openingiem, który jest na tyle uroczy i pasujący do klimatu, że ciężko go nie lubić, pozostawia wiele do życzenia. Podsumowując, nie uważam spędzonego czasu na tej produkcji za stracony. Bawiłem się naprawdę dobrze, mimo że daleko tu do poziomu Konosuby. I myślę, że przypadnie do gustu również tym, którzy wręcz przepadają za absurdalnym humorem lub są ciekawi, jak subtelnie można stosować autokrytykę oraz łamać czwartą ścianę. Również fani postaci OP powinni mieć na co popatrzeć. Lubicie, jak seria łamie czwartą ścianę lub bawi się swoją narracją? Napiszcie, jaki macie na to punkt widzenia w komentarzu. Ode mnie na dzisiaj to wszystko, do następnego odcinka, sayonara.